Cześć, dzisiaj jestem na takim nowym łowisku w Orłowie. Niewiele w internecie jest informacji na temat tego łowiska. Po telefonie do właściciela dowiedziałem się, że tu są karpie, tam około 10 kilo amury. No ale zaproponował, żebym przyjechał z feederami, to się pobawię. W razie czego mam karpiówki w samochodzie, więc szybko pójdę i zmienię. Ostatni tydzień był bardzo zimny, teraz trochę wyszło słońca. Woda ma 16-17 stopni, więc nie wiem, jak to wpłynie na ryby, czy będą chciały żerować, czy nie. Dzisiaj wziąłem sobie nowy pelet, mączny taki bardziej. No zobaczymy, czy to się sprawdzi. Jak na razie w pierwszym rzucie wpadł taki karpik, kilo, 1,5 kilo może. No i weszły karasie. Ciągle są wskazania, tylko że nie mogę zaciąć puste brania, albo no jak zatnę, no to karaś takiej wielkości dłoni. Więc mączka rybna chyba zwabiła mi karasie. Zobaczymy, poczekamy, może coś większego też się trafi. Łowiąc na zbiornikach karpiowych warto posiadać takie zaciski na wędkę, bo nawet taki karpik 2 kilo może wam porwać to wędkę, nawet nie spostrzeżecie się kiedy. Był właściciel, porozmawialiśmy chwilę, powiedział, że teraz ostatnio jak było zimno, to karp bardziej w nocy bierze, w dzień raczej siedzi przy powierzchni i ciężko go zmusić do brania. No niestety przyjechałem na dzień, a nie na noc. <laughs> Tak to z rybami bywa, no raz są, raz ich nie ma. W 3 godzinach łapania i zmieniania kulek co chwilę karasie wkręciły się dość mocno. Mam założone dwie kukurydzki, znaczy jedna kulka jest kukurydziana, druga kukurydza pływająca. Nic to im nie przeszkadza, biorą w najlepsze. Zgadnijcie, co tym razem jest. Nawet zanęta jeszcze z koszyka nie zdążyła wylecieć, a już się pojawił karasek.
Ten jak na razie największy i mało co mi wędki nie porwał. Nie no, żartuję. No, jak nie karasie, to takie małe karpiki. O, ten jakiś fajny jest. Ile ma? Z 2 kilka? 2 kilo, 2 trójki.
Ma, na dwójkę.
Jak w dzień był karaś za karasiem, to teraz no karpiki wkręciły się. Na takim federku, nawet takiej dwójki, trójki. W końcu są karpiki. Co prawda no nie mają 10 kilo, nie mają 8 kilo, nie mają 5 kilo nawet. No ale zawsze to karpie lepsze niż Japońcy.